Cóż to będzie za święto na powitanie dziesiątej księżniczki Disneya? Pełne przepychu i z mnóstwem dobrej zabawy. Nie może nas tam zabraknąć. Będą tam wszystkie wasze ulubione księżniczki. Was też zapraszam. Chodźcie ze mną i weźcie udział w uroczystościach. Na razie dowiedzmy się jednak, kim jest kandydatka na najnowszą księżniczkę. Ach, te niezwykłe włosy, bardzo długie, blond i magiczne. Mm. Zdradziłam za wiele? Zgadłyście, roszpunka, a oto i jej zaplątane dzieje. Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, za siedmioma lasami, urodziła się królowi i królowej córeczka o pięknych, magicznych włosach. Dziewczynkę porywa jednak wkrótce zła Gertruda, która dzięki magicznym włosom roszpunki pragnie zatrzymać młodość i urodę. A są to włosy niezwykłe. Trzydziestometrowe, więc wymagają nieco zachodu. I bardzo się przydają do otwierania drzwi, związywania ludzi, a czasem zamiast liany. A tam, gdzie jest księżniczka uwięziona w wieży, musi być też dzielny, piękny i mądry młodzieniec.
Co jest, śliczna? Jestem Flynn Rider.
Ach. Gertruda mimo starań nie będzie mogła bez końca więzić roszpunki, bo ta przy pomocy przystojnego nieznajomego ucieka z wieży. I tak zaczyna się jej przygoda.